Czy chcielibyście się dowiedzieć czegoś ciekawego o żabach? O, to super! Znam kilka fajnych ciekawostek. Posłuchajmy.
Kamlotki.
Ciekawostki o żabach.
Jeden. Żaby to płazy, czyli zmiennocieplne zwierzęta przystosowane do życia zarówno w wodzie, jak i na lądzie. Wszystkie płazy wykluwają się z jajeczek złożonych w zbiorniku wodnym. Zanim staną się dorosłe, przechodzą przez tak zwane stadium larwalne. Dwa. Dzieci żab nazywamy kijankami. Kijanki wykluwają się z galaretowatych jaj zwanych skrzekiem. Żyją w wodzie i wraz z rozwojem przechodzą niesamowitą metamorfozę. Wyrastają im kończyny dolne, górne oraz zanikają skrzela i ogon. W miejscu skrzeli pojawiają się płuca, które umożliwiają oddychanie na powierzchni lądu. W końcu mogą wyjść z wody i stać się prawdziwymi żabami. Trzy. Nogi żab są niezwykle silne i długie. Ich palce są połączone błoną. To wszystko sprawia, że żaby są doskonałymi pływakami i skoczkami. Niektóre z nich potrafią skoczyć na odległość trzydzieści razy przewyższającą długość ich ciała. Cztery. Żaby są drapieżnikami. Mają długi język, dzięki któremu mogą polować na owady. Najczęściej są to muchy, ważki oraz chrząszcze. Pięć. Niektóre żaby to prawdziwe mistrzynie kamuflażu. Potrafią dostosować barwę swojego ciała do otoczenia. Dzięki temu stają się niewidoczne dla drapieżników. Sześć. Mówi się, że bocian to naturalny wróg wszystkich żab. Jednak okazuje się, że żaba nie jest jego ulubionym przysmakiem. Bocian zje ją w ostateczności, gdy zabraknie innego pokarmu.
Siedem. Wszystkie żaby oraz inne płazy w Polsce są pod ochroną. Nawet popularna żaba trawna. Musimy je szanować. Osiem. Ropucha nie jest żabą. To jej kuzynka. Ma podobną budowę ciała. Jej skóra jest wyposażona w gruczoły jadowe. Dziewięć. dwudziestego marca obchodzimy Światowy Dzień Żaby. Mamy nadzieję, że wiele zapamiętaliście z dzisiejszej lekcji. Do zobaczenia!